O!
Siemano kolano.
Jakie się mano kolano! Widzę, że tu wiatry niezłe panują, a co ty w takim stanie? Ze szkoły wracasz?
Nie.
A ty z czego się cieszysz, jełopie? Zobacz, jak on wygląda!
Nie, nie.
Ty naprawdę ze szkoły wracasz?
Nie ze szkoły.
A gdzie byłeś?
No w szkole, ale do czasu.
Jakiego czasu?
No, bo byłem i przed pierwszą lekcją się zmyłem.
Co jest ważniejszego od zajęć szkolnych?
No bo się umówiłem przecież, nie? Tam któregoś dnia, że dzisiaj idę do pana Wiesia.
O, z drugim jełopem.
A że on miał w szkole trochę roboty, jak tych prac konserwatorskich, no to mu pomogłem. Zamiast pójść na lekcję, nie? I tego. Yy...
Śmiej się.
Kuźwa. No, no pomogłem mu i on szybciej skończył pracę i poszliśmy do niego, nie?
I co tam robiliście?
No, no gadaliśmy. I w szachy graliśmy.
To od, gad- od gadania taki zawiany jesteś?
No słuchaj, no na słuch, na słuch.
To nie wiem, albo on miał taki wyziew, że cię jebło, albo nie wiem.
Ja chyba sądowy zakaz dla tego e, e, pana, e, jak on?
Eee.
Wiesława je...
Wiesława za, zrobię sądowy.
Je... Jebie wdenko Wiesław.
Jebie wdenko. Zaraz mu jebnę. Między oczy.
Jedź.
Spać poszedł.
Gdzie nie jest?